Szeregowy Kukuła, coś ty taki smutny.
A, bo byłem wczoraj na basenie.
No to chyba dobrze, zrelaksowałeś się, popływałeś, na pewno było super.
No, prawie tak było.
Co to, co to znaczy?
No, bo jak chciałem wejść do basenu, to jakaś baba mnie zatrzymała i powiedziała, że tylko w czepku mogę wejść na basen. No, ale ja jej pokazuję, no przecież jestem łysy. A ona to nic. Takie są przepisy. No, ale ja mam większą brodę, ja mam więcej włosów na brodzie niż, niż na głowie. Tutaj jestem całkowicie łysy. Nie, pokazała mi tabliczkę, że tylko i wyłącznie z czepkiem na głowie.
To ciekawe. No i co zrobiłaś?
No co, poszedłem do sklepiku i kupiłem czepek.
No i wreszcie popływałeś?
Ale skąd? Wywalili mnie z basenu.
A dlaczego?
Bo na tablicy informacyjnej pisało wejście do basenu tylko i wyłącznie w czepku na głowie. No to ściągnąłem kąpielówki.
Szeregowy Kukuła, nie przejmuj się. Masz cukierka na osłodzenie życia.
Daj. No. Już się lepiej czuję.